Dzisiaj znajdujemy się na stacji Pyrzowice lotnisko. Stacja owa składa się z dwóch peronów, z czego peron numer 2 jest znacząco krótszy od peronu numer 1. Na każdym z peronów są ławeczki, informacja pasażerska. Jak Państwo widzą, jest też zadaszenie w znacznej części peronów. Tablice z bardzo fajnym zegarem, znowu z sekundnikiem. Wiaty chroniące od wiatru. Bardzo mądrze zrobione, bo bez względu na to, z której strony wieje, można się schować. Także jest to dobrze przemyślane. Tam, jak Państwo widzą, jest płyta postojowa. Tutaj już widać samoloty, które stoją. Nawet jeden startuje, proszę zobaczyć. Wieża kontroli lotów. Fajne miejsce do obserwacji samolotów. Ale wróćmy do naszej stacji. Jak Państwo widzą, tutaj perony dobiegają końca. Jest kolejna tablica informacyjna. Tutaj też są fajne tablice. Bardzo fajne są te zegary. I zarówno na jednym i na drugim peronie jest zejście do przejścia podziemnego. Oraz, jak Państwo widzą, są windy dla osób niepełnosprawnych, osób starszych, czy też osób podróżujących z wózkami dziecięcymi. Całkiem sympatyczna stacja, miła, przyjemna, ładne widoki. Na chwilę obecną, a jest dzisiaj 23 luty, praktycznie pociągiem można się dostać stąd do Częstochowy oraz do Tarnowskich Gór. Niestety nie ma jeszcze bezpośredniego połączenia z Katowicami, ze stolicą województwa, ale można się przesiąść w Zawierciu. Także zachęcam Państwa, gdyby Państwo kiedyś się wybierali na samolot, aby korzystać z transportu szynowego. Mam nadzieję, że materiał się troszeczkę Państwu podobał i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.